Ja mam takie poczucie nierealności tego, co się dzieje obecnie, ponieważ sytuacja dotycząca płodności, która chciałabym podkreślić, jest integralną częścią zdrowia i nigdy nie była chorobą, praktycznie była centrum mojego zainteresowania przez prawie trzydzieści lat mojej pracy. Dostrzegam ogromnie dużo różnych bolączek, jeśli chodzi o zdrowie i płodność kobiet i mężczyzn. I wydaje mi się, że to jest właściwie nasze podstawowe zadanie. Ja jestem tylko lekarzem, nie pracuję jako powiedzmy pracownik ministerstwa, czy nie jestem żadnym działaczem politycznym, ale jeśli tu już mówimy o czymś, co ma służyć społeczeństwu polskiemu, to przede wszystkim troska i zdrowie, i troska o zdrowie prokreacyjne i promocja zachowań, które będą służyły profilaktyce zachowań niesprzyjających temu zdrowiu, zaczynając od tych, którzy kiedyś w przyszłości będą podejmowali decyzje rodzicielskie, a więc młodych. Jeżeli w młodych ma godzić obecna propozycja w aspekcie sięgania po na przykład pigułkę dzień po, w sytuacji, kiedy no, doszło do nieuporządkowanej relacji seksualnej, nazwijmy to tak, to nie jest to żadne, w żaden sposób rozwiązanie. U jego podstaw leży gdzieś moim zdaniem zarówno takiej sferze no, niemedycznej, po prostu brak uporządkowania i wychowania tak naprawdę, ale też wiedzy takiej czysto już tu bym powiedziała medyczno-biologicznej, dotyczącej ryzyka podejmowania właśnie takiego działania przedwcześnie. Możemy się bardzo jasno zgodzić, że z punktu biologicznego dojrzałość ginekologiczna, jeśli chodzi o kobietę, osiągana jest minimum pięć lat od pojawienia się pierwszej miesiączki. A więc jest to okres około osiemnastego roku życia, co zbiega się od osiemnastego do dwudziestego pierwszego z integracją osi psychofizycznej właśnie tego procesu złożonego dojrzewania. A zatem jeśli proponowany jest środek w wieku lat piętnastu, kiedy mamy do czynienia z totalną jeszcze dezintegracją i jedynie pewnymi oznakami gotowości do podjęcia roli rodzicielskiej, nazwijmy to tak, czyli pojawia się pierwsza miesiączka czy pierwsza polucja u chłopca. W dodatku jeszcze chcę podkreślić, że przecież to nie jest działanie tylko jednostronne, bo dojrzewanie mężczyzny opóźnione jest jeszcze w sposób biologiczny o dwa lata do tyłu w stosunku do początku dojrzewania dziewczyny. A w tym momencie mamy zatem jeszcze większą niedojrzałość no, tego męskiego, że tak powiem, elementu, który no, razem wspólnie Po prostu działa w kierunku prokreacyjnym. Czas prokreacji jest zdecydowanie zarezerwowany i myślę, że tu bez względu na wzgląd zarezerwowany jest dla osób już dorosłych. Wszelkie działania, które opierają się na stosowaniu tego typu środków, grożą zatem zarówno z punktu widzenia medycznego poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi, jak i z punktu widzenia psychicznego i społecznego budują świadomość przeciw dziecku. Dziecko jest wrogiem, a przecież człowiek rozpoczyna się od poczęcia i nie jest żadnym wrogiem, jest wręcz, nazwijmy to, skarbem i czymś, co, czemu służy między innymi medycyna.